Hops, jest. Kurde, zakręciła mi się linka. Halo, halo, DCO Fishing, Robert z tej strony, prosto ze stajni naszego drugiego hobby, naszego drugiej miłości. To na to można by dać siano, dosłownie i w przenośni. Idę na chwilę zapolować na karpiszony. Czas intensywnych treningów przed zawodami jeździeckimi. To też czas, kiedy jestem tutaj częściej, co sprawia i mi przyjemność wędkarską. Dla każdego coś miłego. Cześć karpie, to znowu ja, ale dzisiaj inna mucha. Coś tam pływa po powierzchni, nie wiem co to jest, ale karp to podgryza. Ha! Dobre. Już się do Was dobieram, kochani. Tak więc imitacja dżdżownicy. Ona będzie tonąć, ale pierwotnie będzie pewnie pływająca, zanim nasiąknie ten materiał. Nawet nie wiem, gdzie rzucić, szczerze mówiąc. Rzucę totalnie przy brzegu, chociaż widzę zbiórki na powierzchni. One tu wszędzie się kręcą, więc to jest tylko kwestia czasu, jak podpłyną do przynęty, ale ewidentnie trzeba się uzbroić w cierpliwość. Nawet jak sprawiają wrażenie, że są w amoku żerowania, cały czas są wyczulone na wszystkie odchyły od normy. Coś jak im nie pasuje, to są ułamki sekund i pozbywają się przynęty. Ostatnio miałem 10 brań, 7 kompletnie nie zaciąłem, chociaż już mi się wydawało, że tak powinno być. A 3 hole mi ryby spadły, więc 10 do 0 dla karpi. W tym jedna ryba dobre 15+. No zobaczymy, może dziś też mi w końcu przypisze szczęście. Czasem nieznacznie poruszam przynętą, bardzo powoli, imitując ruchy jakiegoś owada. A czasem jest tak, że karpie są bardzo agresywne. Trafiało mi się łowić karpie na streamera przy połowie szczupaków. Normalnie atakowały wielkie streamery.
Aż mi w gardle zaschło tak z emocji. Tutaj się jakaś ryba zakręciła, widziałem ją. O! Uwaga, uwaga! Ha! Widzieliście? Wzięła i co z tego? Jak nie udało mi się zaciąć, choć widziałem dokładnie, jak ma muchę w pysku. Jeszcze raz. Hop! Jest. Kurde, zakręciła mi się linka. Okej. Jest rybka. Tu już nie będę szedł naokoło jeziora. Nie chce mi się. Stoczymy walkę na miejscu. Normalnie mucha w pysku. One jakieś są kompletnie, słuchajcie, w tej zimnej wodzie bez amoku. Normalnie to kołowrotek się pali. A co tu, kurde? Już się wykłada. Nie może być. <clears throat> Oczywiście podbierak jest dalej niż powinien. Okej. Mam. No dobra. No taka rybka na powiedzmy 3 kilo. W środku widzę mój robak. Oto on. Pan karp w swojej odsłonie. Okej. Zobaczcie. Nie wiem, czy tu widać dobrze. Pięknie zassał tego robaluna. Hop.
Mucha jest na bezzadziorze, więc powinna łatwo wyjść. Choć to nie zawsze takie łatwe. O, okej. Robalun, pan karpion. Odpływamy. Taki on piękny. Tak, karpik. Yeah! Lubię karpie na muchę. Tym samym DCO Fishing. Kolejne wiosenne karpie na muchę. Jak ich nie kochać? Ja je kocham całym sercem moim muchowym. Myślę, że wy też na swój wędkarski sposób. Cześć. Pozdrawiamy z robakiem.